Moi drodzy, kolejny raz spotykamy, pewnie nie pierwszy raz w naszym życiu, to słowo, właśnie Bartymeusz, syn Tymeusza. Zadziwiające to jest. Śmiem domniemywać na 99%, że jego imię jest wymienione dlatego, że został chrześcijaninem. Więc pierwsza gmina chrześcijańska, pierwsza wspólnota najprawdopodobniej znała tego Bartymeusza, syna Tymeusza, czyli tak jak autor Ewangelii, czyli Marek, sugeruje, że on kiedy przejrzał, szedł za nim drogą, to też jest jakaś sugestia, że nie tylko, że coś wielkiego się wydarzyło w życiu Bartymeusza po spotkaniu z Jezusem tak zewnętrznie, ale dokonało się o wiele większe przejrzenie, ponieważ on przejrzał i zobaczył, w kim jest naprawdę życie. Bo można tak domniemywać, że to nie to, że nie widział, było jego największym jakimś wrogiem, bo przecież wiadomo, że nawet jeżeli ktoś widzi, nawet jeżeli się dobrze ma, ale jeżeli nie ocali swego życia w Jezusie, no to co nam pozostanie? Wzrok przestanie mieć nadzieję, ciało też się rozpadnie i co wtedy człowiekowi zostaje? No właśnie. Więc też ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje bardzo wyraźnie, oczywiście, że Bóg chce nas uzdrawiać, ale dlaczego chce nas uzdrawiać? Żeby nam pokazać, że Królestwo Boże jest pośród nas, że nie jesteśmy wyznawcami jakichś mrzonek, jakichś niesprawdzonych teorii, tylko jesteśmy tymi, którzy zaufali Jezusowi Chrystusowi, jedynemu Zbawicielowi, jedynemu Panu. I że to, co głosi Chrystus przez wszystkie dni, aż do skończenia świata, przez swoich uczniów, przez swoich apostołów, jest prawdą. Dlaczego? Bo On sam jest prawdą. I do czego prowadzi spotkanie tego Bartymeusza, syna Tymeusza, z tą prawdą? Do czego prowadzi spotkanie? Właśnie do tego, że otrzymuje nadzieję. I taka jest natura człowieka wierzącego. Ktoś, kto wierzy, naprawdę ma nadzieję. Ale bardzo ostrożnie trzeba patrzeć na tę nadzieję. Ona nie jest słaba. Ona nie jest jakaś krucha. I też ta nadzieja nie opiera się o przeszłość, czyli o takie myślenie na zasadzie, a kiedyś to było lepiej, może to już tak nie będzie, czy też o jakąś mglistą przyszłość, która będzie oparta o czyjeś działania czy moje własne. Tym my jako chrześcijanie radykalnie różnimy się od dzieci tego świata.
Nie oznacza, że jesteśmy lepsi, ale zostaliśmy wykupieni właśnie krwią Chrystusa po co? Po to, żeby stać się dziedzicami nadziei, która jest w Jezusie Chrystusie. I przez wieki właśnie tym się różnili uczniowie Chrystusa od tych, którzy myśleli o przyszłości, że dla nas przyszłość to jest właśnie to, co się zawiera w terminie adventus, czyli przychodzący. Już niedługo wejdziemy w tę tajemnicę Adwentu, czyli nasze życie, nasza przyszłość zmierza ku Chrystusowi. Nie ku temu, czy będzie wzrost gospodarczy, oczywiście dobrze, jeżeli będzie. Nie ku temu, czy będzie rządziła taka partia, siaka, owaka, czy nie wiadomo kto jeszcze. Oczywiście niech rządzą nami tacy, dzięki którym będziemy mogli wieść życie ciche i spokojnie, jak mówi apostoł. Ale to nie w tym się opiera nasza nadzieja. Nasze życie już jest zogniskowane. Oczywiście po drodze będziemy uczestniczyć w różnych wydarzeniach. To będą wydarzenia związane z naszym życiem w rodzinach. To tego jest mnóstwo. Rodzina jest wielką wartością. Ale wszystko ma być zogniskowane jak właśnie ku Chrystusowi. On jest celem i kresem i pełnią mojego i twojego życia. I dzisiaj bardzo mocno to Bartymeusz tego doświadczył. Zobaczcie, on żył na krańcach społeczności, niewidomy żebrak. Oczywiście można do tego przyłożyć nasze myślenie europejskie, no pewnie się ktoś nim zajął, no bo jakby się niewidomym ktoś nie zajął. No właśnie, że nie. My żyjemy już w świecie, który jest mocno przesycony tymi wartościami chrześcijańskimi i jeżeli ktoś ma wątpliwości, to warto się chociaż raz wybrać do Kalkuty w Indiach i zobaczyć, jak radykalnie różnie wygląda cywilizacja, która nie jest zbudowana na wartościach chrześcijańskich. My czasami trochę właśnie tak żyjemy takim snem na zasadzie, że gdzieś nam się wydaje, że ach, no tak, my żyjemy sobie tutaj tak spokojnie, w miarę. No ale właśnie o to chodzi, że czasami to widać bardzo wyraźnie, że jesteśmy przesyceni już właśnie wartościami chrześcijańskimi, obojętnie kto co by mówił. Ale trzeba nam zawsze pamiętać, że to, co się dzisiaj dzieje w życiu Bartymeusza, to jest nasze powołanie. To jest to, że on jest niewidomy, to, że jest żebrakiem. To nie jest tylko jakaś rzeczywistość, znaczy się, że to coś jest prawdziwego i na to nie można spojrzeć głębiej.
Dopóki nie zobaczę w Chrystusie pełni, dopóki biegnę za czymś nieokreślonym, jestem niewidomy. Dopóki próbuję się nasycić czymś innym niż obecność Chrystusa, jestem jak żebrak. Ciągle żebrzę w tym świecie, bo może mi podwyżkę dadzą, bo może coś tam jeszcze. Oczywiście nikt nie mówi, że mamy nie żyć godnie, żeby mnie nikt źle nie zrozumiał. Ale trzeba pamiętać, że ten brak widzenia i to żebranie jest w naturze człowieka, bo po raju, po tym wygnaniu z raju wszyscy jesteśmy jak niewidomi i żebracy. I dopóki nie spotkamy Chrystusa, dopóki nie zawołamy: Synu Dawida, ulituj się nade mną każdego dnia, dopóty będziemy doświadczać jakiegoś ogromnego niespełnienia i pustki. I zobaczcie, że ten żebrak Bartymeusz, on nie tylko, że się zrywa, zerwał się na nogi, no to też, wiecie, wydawałoby się, no niewidomy i się zrywa, no co on wyprawia, jeszcze sobie krzywdę zrobi. Ale on słyszy w słowach tego, że ma podejść do Jezusa, słyszy dla siebie ogromną nadzieję. Zrzuca z siebie płaszcz, czyli jedyne dobro, które miał. Można powiedzieć tak do siebie, czego ja jeszcze nie zrzuciłem? Co jeszcze jest moje? Uwielbiamy to słowo. Mój mąż, moja rodzina, moja ojczyzna, moje. Odmieniamy to przez różne. Moja emerytura, moja pensja, mój zakład pracy. Uwielbiamy to słowo, odmieniać je naprawdę przez różne, czasami nawet mój ksiądz, mój kościół. Co jest nasze tak naprawdę? No właśnie, być może trzeba każdemu z nas bez wyjątku, łącznie począwszy ode mnie, aż po ostatniego w tym kościele właśnie przejrzeć i zobaczyć właśnie, jaki jest naprawdę stan naszej duszy i naszego serca. I zawołać z takiej głębi: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Dzisiaj Chrystus nas zaprasza do takiej aktywności, ale jednocześnie zobaczcie, kochani, jak bardzo Chrystus szanuje naszą wolność. Co chcesz, abym ci uczynił? Co chcesz, abym ci uczynił? I mówi niewidomy: Rabbuni, żebym przejrzał, czyli nauczycielu, żebym przejrzał. To też świadczy, że on wie, do kogo przyszedł. On wie, kim jest Chrystus.
Ja czasami, kiedy słyszę o jakimś Bogu nieokreślonym, nawet czasami o, jak ja to wielokrotnie z tego miejsca mówię, o jakiejś Bozi, to się zastanawiam, w kogo to ci ludzie wierzą. Ja tam żadnej Bozi nie znam. Natomiast Jezusa Chrystusa na szczęście poznałem, dał mi się poznać. Więc kochani, naprawdę to nie w Bozi, nie w paciorku, nie w księżulkach, nie w kościółku jest siła, ale w Jezusie Chrystusie, jedynym Zbawicielu, jedynym Panu. Czasami trzeba zrzucić płaszcz. Płaszcz przyzwyczajeń, płaszcz własnych zabezpieczeń, żeby wreszcie stanąć przed Chrystusem w nędzy, w ogołoceniu i powiedzieć: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Powstańcie.